Pan Piotr Żurawik, trener z MKZ Unia, ale też radny Raciborza. Panie Piotrze, dzisiaj tutaj się zjechało na Łąkową mnóstwo reprezentacji państwowych, można powiedzieć, klubów oczywiście, ale jesteście teraz gospodarzem takich małych mistrzostw Europy.
Tak, bardzo nas to cieszy. W tym roku bardzo duży poziom, wysoki. Przyjechało do nas tutaj 10 państw i rywalizuje o miano najlepszego zawodnika w grupie juniorów. Także cieszymy się bardzo, że zawitali w tym roku taką mocną ekipą do Raciborza.
Pan też rywalizował, panie Piotrze, kiedy był pan zawodnikiem jeszcze z zagranicznymi zawodnikami. Co to daje zapaśnikowi móc sprawdzić się nie tylko na arenie krajowej?
No na pewno tutaj mogą się sprawdzić nie tylko z zawodnikami z klubów i z swojego regionu, tylko właśnie powalczyć czy z Chorwatem, czy z Niemcem, czy z Czechem, czy nawet z tymi krajami, które są oddalone bardziej, co nie jest na co dzień spotykane, bo też zawodnicy, można powiedzieć, specjalizują się w swoich technikach, swoich akcjach, swoim charakterem walki, walczą troszeczkę inaczej i na pewno jest to duże doświadczenie dla naszych zawodników.
Dla Raciborza to też jest ważne, że i dla MKZ-u, że raz w ciągu roku przynajmniej staracie się mieć taką dużą imprezę, taką, która skupia w tym miejscu taką czołówkę krajową.
Tak, no Racibórz jest bardzo znany na mapie Polski, jeżeli chodzi o zapasy. No i co roku występujemy o jakąś dużą imprezę i Polski Związek się nam zazwyczaj przychyla, cieszymy się bardzo. No i też mamy tą publiczność jednak w Raciborzu te zapasy są już od bardzo dawna, bo już prawie że 80 lat, także mamy tutaj tradycje też bardzo duże i się cieszymy tą publiką i tą rangą takich zawodów większych, które możemy zrobić w Raciborzu.
Jeszcze panie Piotrze, jaka to jest faza sezonu, jeżeli chodzi o zapaśników? Czy to jest już finisz tego sezonu, który rozpoczął się, nie wiem, jesienią, czy to jest jakaś jeszcze przed wami ważna taka faza, że będą jeszcze ważne turnieje?
<clears throat> Można powiedzieć, że już to jest jeden z ostatnich turniejów przed Mistrzostwami Europy, które odbędą się w czerwcu we Włoszech. Zawodnicy jeszcze tam z trenerem kadry Mateuszem Wolnym planują wyjechać na jeszcze jeden turniej zagraniczny. Można powiedzieć, że już są zawodnicy, jeżeli chodzi o nasz kraj, wyłonieni już ci najlepsi i oni tutaj już może nie rywalizują o wyjazd, a bardziej o to, żeby się sprawdzić właśnie jeszcze przed tymi Mistrzostwami Europy.
Fajnie, dobra, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
No.